Zdupping!
Like, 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 sub, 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 like, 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 like.
Lexi, Lexi, kochanie, słuchaj, koniec wakacji, musisz jechać do Konstancina.
Co mi lajki straszysz? Jaki tam koniec wakacji? What are you pierdolisz?
Słuchaj, Stuart zaprosił cię do ekipy.
Huh?
Lexi, kurwa, prosta piłka. Mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia. Będę grać w Minecraft?
Czesu, czesu, czesu.
Yep. A what is this?
Bo będziemy grać w Capture the Flag.
<laughs> Nie na moim prywatnym, najlepszym Q&A.
Tak, dołączam do ekipy Stewarta.
Dobra, ty potrącasz bezdomnego, ja mu daję buty.
Io, io, io.
It's a prank, bro! Kto ma suby bez treści? Tylko Marcin Dubiel!
Tylko Marcin Dubiel!
<laughs> Hej, mama Blowka. Zapisuj, następnym razem damy bezdomnym bluzy Supreme. Uwaga, bezdomny! Łap!
Jebut!
Następnym razem po prostu je podaj.
Tra-ta-ta-ta. Tra-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, tra-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta.
Giniaki po friza! Kurwa, lufa mi się wygła! Dobra, dostajesz złoty przycisk, tylko powiedz, kto jest najlepszy?
Hi Bart.
Najlepszy team... Team Kruszwil.
Nie z buku kamerzysta nie wyjdzie się z tobą pobawić, bo akurat okrada, znaczy pracuje nad diamentową płytą.
Kochani, jeszcze tylko milion preorderów, to pokażę, co mam pod sukienką.
A ty, minimajk, co byś chciał?
Dojechać Kruszwila.
Panie Tromba, podobno stu zżyna z waszej ekipy postaci i...
Jestem Kacper, a nie Tromba.
Ja pierdolę, jeszcze Minimajka nam zerżną. Nie!
To widziałem jakiegoś małego ziomka!
Skok.
Zanim to chyba syn Hajbarta!
Lordzie Kruszwilu, przygotowujemy ten papier toaletowy, co lord chciał. Tym czymś? Przecież mi się palec wśliźnie. Io, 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 io.
Io, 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 io.
Kutas. Po prostu bierzesz swój kutas i go wsadzasz w dupę, mówisz, że prank.
Ale ja nie robiłem pranków.
No i co? Julia Kostera też nie robiła.
Byliśmy pierwsi! Stu już 15 lat temu wymyślił, że będą ekipy, a nasza ma najlepszy, najbogatszy dom. Nagrajmy piosenkę dla Stewarta!
Hopla!
Rzut.
Stół, kiedy Minecraft?
Patrz.
Test dupy. Klap, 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 klap.
Patrz na niego. <laughs> Musimy Lexi taki challenge zrobić.
Dawaj kurwo suba!
Lexi kończyka.
Stu mi cię odebrał. Kubańczyk, nie tutaj.
Wiesz, że kiedyś się nazywałem Polski Pingwin, a ani ja polski, ani pingwin, więc czemu właściwie tak jedziesz ze mną samochodem?
Matkę mi wyruchałeś.
No nie umiem, Friz, nie umiem się przestać masturbować.
<laughs> Tromba pomoże. Jest takie przysłowie? Hmm? Tromba, tromba? Dobrze obiecuję widzom pranki challenge.
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.